Dobry wieczór. Nazywam się Agnieszka Kulesza i chcę zaprosić dzisiaj Państwa na warsztaty decoupage. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia, dlatego pokażę, jak wykonać retro bombkę tą techniką. Zapraszam Państwa do wspólnej, kreatywnej zabawy. Materiały potrzebne do wykonania naszej bombki. Plastikowa bombka, papierowa serwetka, farba akrylowa do drewna i metalu w kolorze białym, farba akrylowa w kolorze ochry, farba akrylowa czerwona, złota oraz czarna patyna, masa samoutwardzalna Fimolite, silikonowa foremka, gąbka, którą będziemy malować naszą bombkę oraz lakier akrylowy do drewna i metalu. Pierwszym krokiem, który musimy wykonać, jest pomalowanie naszej bombki na kolor takiej jasnej ochry, kolor zbliżony do koloru tła serwetki. Przygotowujemy sobie farbę, mieszając białą z ochrą i w ten sposób przygotowujemy żądany przez nas kolor, pożądany przez nas kolor. Po połączeniu farb malujemy naszą bombkę za pomocą gąbki, tapując, czyli uderzając raz przy razie. Czynność tą musimy wykonać dwukrotnie, czyli malujemy raz, suszymy naszą bombkę i czynność powtarzamy tak, aby dobrze była pokryta farbą w kolorze ochry. Tutaj mamy już naszą bombkę akrylową, pomalowaną dwukrotnie farbą akrylową w kolorze ochry. Jest to kolor zbliżony do koloru tła naszej serwetki, co sprawi, że po przyklejeniu będzie widoczny tylko motyw, natomiast nie będzie widać tła serwetki. Następnym krokiem będzie przygotowanie wypukłych reliefów, które będą dodatkowym elementem zdobniczym na naszej bombce.
Wypukłe reliefy uzyskamy przy pomocy takich oto silikonowych foremek elastycznych oraz masy samoutwardzalnej masy plastycznej Fimo Light. Potrzebna nam będzie do tego jeszcze szpachelka, za pomocą której będziemy wypełniać nasze silikonowe. Masa jest bardzo miękka i plastyczna. Wybrałam taki relief, który będzie zdobił naszą bombkę. Wyrabiamy troszeczkę masę, wypełniamy nią foremkę, wduszając palcami i nadmiar masy ściągamy szpachelką. Po wypełnieniu naszej foremki możemy wyciągnąć nasz ozdobny relief. Trzeba to robić ostrożnie, żeby nie uszkodzić. Tak wygląda pierwszy element. I teraz musimy go, póki jeszcze jest miękki i plastyczny, przykleić do naszej bombki. Przyklejać go będziemy za pomocą kleju do dekupażu. Użyjemy do tego celu płaskiego pędzelka. Czyli smarujemy w miejscu, w którym chcemy przykleić relief. Ja tu wybrałam, że będzie jeden relief u góry bombki, drugi na dole, a po środku będzie papierowy element. Czyli smarujemy bombkę klejem i nasz elastyczny jeszcze relief przyklejamy klejem do dekupażu do naszej bombki, nadając mu taki owalny kształt.
Teraz musimy wysuszyć, tak aby całkowicie stwardniał. Mamy już naszą bombkę ozdobioną naszymi reliefami. Przykleiłam, następnie wysuszyłam. Nasze reliefy są już twarde, zostawione jest tylko miejsce na papierowe motywy. Kolejnym krokiem będzie pomalowanie naszych wypukłych elementów zdobniczych i do tego celu użyję trzech kolorów: czerwieni, czarnej patyny oraz na końcu musnę nasze reliefy złotem. Czyli teraz za pomocą cienkich pędzelków musimy pomalować nasze reliefy, aby nie były takie białe, tylko żeby ładnie się skomponowały z naszym papierowym motywem, czyli konikiem na czerwonych biegunach. Malujemy cienkim pędzelkiem nasze reliefy czerwoną farbą akrylową. Tak wyglądają nasze reliefy pomalowane czerwoną farbą akrylową. Jest to kolor, który będzie widać spod spodu, ponieważ za chwilę będziemy je postarzać, przybrudzać czarną patyną i na sam wierzch nakładać złoto, czyli będą trzy kolory: czerwień spod spodu, czarna patyna oraz złoto. Ale zanim to zrobimy, czas, abyśmy przykleili sobie nasze papierowe motywy, czyli nasze koniki na biegunach. Pamiętamy, że przed przyklejeniem należy zdjąć dwie spodnie warstwy papieru, że przyklejamy tylko tą cienką warstwę nadrukowaną, a te warstwy oddzielamy. Przykładamy sobie naszego konika w miejscu, gdzie chcemy go przykleić, czyli pomiędzy naszymi ozdobnymi reliefami. I teraz cienkim, płaskim pędzelkiem i klejem do dekupażu, nanosząc klej od środka na zewnątrz, przyklejamy naszego konika. Czyli na krzyż, od środka na zewnątrz, długimi pociągnięciami, aby papier się wyprostował, przyklejamy nasz papierowy motyw.
Tak wygląda nasz przyklejony konik. To samo robimy z drugiej strony. Przyklejone i wysuszone są papierowe motywy na naszej bombce z jednej i z drugiej strony. Jedną warstwą lakieru również pokryłam całą bombkę. Ułatwi nam to ścieranie nadmiaru preparatu, który zaraz będę nanosiła na nasze reliefy. Bo kolejnym krokiem do wykonania naszej retro bombki będzie postarzenie jej, a przede wszystkim postarzenie tych wypukłych reliefów. Do tego celu użyjemy patyny. Patyna jest to taki preparat postarzający. Ja użyję tutaj patyny, ulubionej przeze mnie patyny firmy Decorfin. Ma ona konsystencję taką tłustą, oleistą. Nakładanie patyny, aby uzyskać efekt starej powierzchni, polegać będzie na tym, że nanosimy pędzelkiem patynę, będziemy nanosić na reliefy, a następnie miękką szmatką jej nadmiar usuwać. Pokażę, jak to zrobić. Tutaj wybrałam patynę w kolorze czarnym. Firma Decorfin ma patyny w kilku kolorach, brązową, czarną, niebieską, zieloną, także daje to szeroką gamę możliwości. Czyli biorę na pędzelek tą naszą oleistą patynę i teraz przybrudzam nasze reliefy, brudzę je, również staram się dotrzeć do wszystkich zakamarków naszego reliefu. Wyjeżdżam również tutaj na krawędź bombki, brudzę, a następnie nadmiar ścieram. Po to właśnie pokryliśmy naszą bombkę warstwą lakieru, aby można było ten nadmiar patyny zetrzeć. Czyli trochę przybrudzam. Jeżeli za dużo jest tej patyny, to nadmiar ścieram. Na patynę będziemy jeszcze nanosić ostatni kolor złoty. Czyli brudzimy nasz relief, Następne. Brudzimy tą patyną, nanosimy oleistą patynę i nadmiar ścieramy. Brudzimy też powierzchnię tutaj bombki obok. Mamy uzyskać efekt starej powierzchni na naszych reliefach i na naszej bombce. Nasze reliefy są już przybrudzone, postarzone patyną. Za chwilę będę jeszcze nanosić na nasze wypukłości farbę złotą. Zanim jednak to wykonam, chcę trochę postarzyć powierzchnię bombki tam, gdzie jest przyklejony papierowy motyw, aby faktycznie wszystko się skomponowało w całość, aby ta bombka wyglądała jak przedmiot sprzed lat. Do tego celu użyję czarnej farby akrylowej oraz szczoteczki do zębów i będę nakrapiać naszą bombkę. Dobrze jest przed nakropieniem samej bombki zrobić sobie próbę na kartce, aby uzyskać pożądany efekt. Czyli szczoteczką do zębów nakrapiam sobie naszą bombkę, aby wszystko nam się ładnie kolorystycznie skomponowało w harmonijną całość. Po zabawie w nakrapianie nasza bombka wygląda tak. Jest już troszeczkę bardziej spójną całością. Zaraz będziemy zdobić jeszcze, pokrywać nasze reliefy farbą złotą. Zanim jednak to zrobię, całą bombkę polakieruję lakierem akrylowym, czyli wodnym. Dlaczego taka kolejność? Dlaczego złocenia będą na samym końcu? Z tego powodu, że farba złota może nam wejść w reakcję z lakierem akrylowym, a więc lakierem wodnym i zmienić swój kolor. Dlatego właśnie zachowamy taką kolejność, że po nakrapianiu polakierujemy kilkukrotnie naszą bombkę lakierem akrylowym. Natomiast złocenia będzie to ostatni etap zdobienia, postarzania naszej retro bombki. Nasza bombka jest już zabezpieczona kilkoma warstwami lakieru akrylowego i możemy teraz przystąpić do ostatniego etapu, czyli nanoszenia na nasze reliefy złotej farby akrylowej.
Możemy to robić miękką ściereczką. Ja natomiast pokażę i zrobię to moim ulubionym narzędziem, czyli palcami. Będziemy tylko lekko muskać te nasze reliefy, aby były widoczne wszystkie trzy kolory, tak żeby były widoczna czerwień, ta czarna patyna, a złoty naniesiemy tylko na wypukłości reliefu, czyli bierzemy troszeczkę na palec złotej farby i muskając złocimy nasz relief. Czyli nie zamalowujemy całości, tylko wierzchnia warstwa ma być pozłocona. Trochę farby i na wierzch złocimy, rozsmarowując palcem niewielką ilość złotej farby akrylowej.
Oto efekt naszej pracy. Retro bombka z wypukłymi, złoconymi reliefami. Mam nadzieję, że się Państwu podobało. Zapraszam na następne warsztaty, zapraszam do wspólnej kreatywnej zabawy i dziękuję.